Jeżeli ktoś myśli, że jakikolwiek problem można rozwiązać, taki społeczny czy ekonomiczny, przez utworzenie urzędu, to się myli. Dlaczego? Otóż w in-, no powiedzmy, że mamy problem z korupcją i powstało C B A, prawda, Biuro do Walki z Korupcją, pani Pitera tam miała jakieś jeszcze swoje obowiązki, sama nie bardzo wiedziała jakie, ale to już mniejsza. W interesie społecznym leży to, żeby korupcja jak najszybciej zniknęła, prawda? Natomiast jak już powstał urząd do walki z korupcją, to w interesie urzędników, którzy ten urząd tworzą, jest zupełnie co innego. Oni chcą jak najdłużej w tym urzędzie pracować, a pod jednym warunkiem mogą to robić, że korupcja będzie istniała. Bo inaczej, jakby korupcja zniknęła, to i ten urząd jest niepotrzebny. Urząd jest potrzebny dopóty, dopóki korupcja istnieje. W związku z tym oni będą tak walczyć z korupcją, żeby jej nie zrobić krzywdy. I tutaj mamy konflikt interesów między interesem grupowym i interesem społecznym.